Ty coś mówiłeś na voice, czy nie?
No nie.
No sto procent, no na nagraniu mam.
No nie wiem, ja słyszałem taki głos.
Było o kurwa i potem takie drugie, o kurwa, tylko z voice chatu z Unta.
Kurwa! Ale drama wyjebałem.
<laughs> Co, co tam się dzieje?
Zajebał mnie z crossbowa! Spanikowałem!
I kto tu nie umie grać?
Tu se wejdź. I poprzeglądaj, co my tu mamy.
Czekaj, czekaj. Uła, ale uła.
Farmienie na Rosji, mając bazę przy militarce, to jest...
Uła.
O ta.
Uła.
<laughs>
Uła, ale, ale se przyszedłem na
E, nie chcę...
Ta.
gotowe tym razem. O kurwa.
Czapkę niewidkę założyli. Generalnie mamy tak, mamy Sandpipera, mamy Humveeka, będziemy mieli dwie tak... Nie no dobra, te taksówki to chyba walić ci powiem trochę. I Ghosta jeszcze.
Już nie mamy, już nie mamy przecież.
Chcieliśmy zrobić klan trzech taksówek.
Dobra, widzę, że są dwa kałaszki, to pozwolę sobie wzięcie jednego.
Yy, miał kałacha. Skąd to wiem? Po skinie.
O kurwa, ja dostałem. To jest na skałkach.
Nie ja, nie żaden z nas.
Leży jeden.
Zbieram ich itemki.
Zajebiście.
Drugi tam leży dalej. Leży? Łeb dostał.
Bulldogi, umbrelle, nice, ładnie.
To tyle z naszej konspiracji. Gdzie nasza baza? Siema.
Mało ważne. Dobra, ale trzeba by było tam podejść i zebrać te itemy jeszcze. Widzę już tam na górce jednego chopa.
Czemu tu nie...
Dobra.
Eee, mam pytanie, Hipiskus. Czemu ty nie zebrałeś ammo?
Dobra. Kurwa, właśnie, ammo. Ja nie mam ammo, haha. Hipiskus, uważaj, na górce naprawdę nad tobą. Chłopiec za jednym z drzew. Leży i tam jest hipiskus, dobra. No i gitara, zbierz go.
Ta, kurwa. Kij z tym.
O, jest przy tych barakach zaokrąglanych.
Jasne, już idę.
Jeden na skałkach, na skałkach jeden.
Mhm, mhm.
O, widzę, czekaj, on strzelał do kogoś. Dobra, ale schodzi, będzie szedł na militarkę prawdopodobnie. Ja se zmieniam miejsce.
Dobra, biegnę, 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 biegnę.
A, biegniemy już.
Leży jeden. Górka na, na lewo twoje.
Aha. Tam, gdzie przed chwilą byłem. Ta, widzę, widzę, widzę nawet. Dajesz go.
Ta, jest tam, jest tam.
Dostał dwie pestki, ale uciekł. No to pewnie ziółeczko albo ktoś, nie wiem, zawinął.
Ja chcę zombiaka zrobić. Tak, zielony skin.
Zawinął wrotę bardzo szybciutko. No coś przyjechało.
Ta, jest, jest, jest. Przy wejściu, przy wejściu jest, przy wejściu. Na lądowisku jest.
Dobra, dobra, ja tu patrzę, ja tu patrzę z zamurku.
Już, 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 już.
Widzisz go już.
Dobrze. A nie!
Dobra. Ale zrespiłem się tylko na wieży i mi bejca wybiegł. I czaisz, że mnie z bulldogiem nie zabił na jeden metr. O kurwa, dostałem w pizdę na mi.
Oj, oj.
Przez tekstury przenikałem.
To ja ciągle nagrywanie. Chyba powinno być dobrze.
I przyceluj dobrze.
I ulany w...
Gdzie padł?
na wieży, ale tam jest jeszcze gdzieś musi być ziółko.
E, dobra, w jaki sposób hippiskus kampi się na bazę, oni wyszli z bazy?
No ja też tego nie rozumiem, jak to się wydarzyło.
Mm, znaczy, że są, znaczy, że to jest jednak baza Usajo.
Dobra, ale pomóż mi Expo znaleźć drugiego. Kurwa, tam itemy na tej wieży leżą. Explo i tego typu rzeczy, trzeba by było to zagarnąć, tylko...
Ale ciągle nie, nie zebrali tego?
No nie, no bo ja, on zbierał, a ja zabiłem chłopa.
A.
Ale jest drugi.
Gdzie on jest?
I nie, za, nie zginąłem jeszcze. Obs- obserwujesz mnie?
No patrzę tutaj militarkę, jestem na wieży.
I zbieram itemy.
Znalazł właśnie.
Nie wiem, to dziwne, dobra, ale zebrałem większe rzeczy, ja to odłożę tylko to, co ważne. Od...
Z której stronie przyszli wam?
Nie wiem, nie wiem, ja się zrespiłem, a...
Się po prostu na miejsce pojawiły.
Ja się zrespiłem i już mi chłop wbiegał na wieżę, a drugi był na militarce na dole, bo zostałem ulany, jak zbierałem itemy. Dobra, wiem gdzie jest.
Nie wiem.
Ja wiem gdzie jest.
Jak on tu przychodzi?
Ja wiem gdzie on jest i wiem gdzie są twoje itemy i postaram się, żebyś tego nie stracił. A najfajniej by było, jakbyś też tutaj się wrócił zaraz.
Dobra, ee, mam to...
Wali mi gdzieś spod baraków któryś. Widzę go, bije zombie, ale zasłania mi teraz tak, że nie mogę go ujebać.
Siema.
Leży. Bejca. A ciebie zabił który?
Gdzie mnie zabił ziółko?
O kurwa. Dobra, widzę. Wchodzi jeden na wieżę. O kurwa. Zostałem.
Żyjesz?
Ta, on siedzi na tej wieży i strzela.
Pod wieżą jest jeden. Jeden, jeden wieża, drugi pod wieżą.
A ja go tam chyba widziałem.
Za murkiem. Mógłbyś go w plecy jakoś hippies ujebać.
Którą wieżą? Którą, którą wieżą?
Ta...
Z drugiej strony muru jest?
Od bramy. Tak, od twojej strony, od twojej strony jest.
Ta, widzę go. On, dobra, on ciebie nie widzi, on się totalnie na nie patrzy.
Bejca dostał i leży schowany. No, uważaj hipiskus.
No jeden jest na wieży, nie, nie będę wieży raszować.
No a jeden jest tam przy tym murku, przy tych barakach, kurwa, tylko że nie widzisz go. Uważaj, żeby cię z wieży Bejca nie ujebał. Ej, skrada się do mnie, kurwa, kiedy on tu przeszedł?
Jebane techniki wushu.
Jest na mojej wieży, na mojej wieży, na samej górze.
Gdzie on jest?
Ej, dobra, na zetce wbijam im na wieżę.
Jak ja go kurwa nie widziałem?
Na zetce na wieżę wbijam. Nie, nie homnął nigdzie. osiemdziesiąt pięć H P, dobra.
Ziółko na, ziółko na wieży strasznie obity. Nie wiem jakim cudem, tylko go nie zabiło.
Widzę, widzę gdzie jest, widzę gdzie jest jego kolega.
Co ty miałeś?
Ja? Snajperski on, ale on miał coś do close. Leży na wieży na samej... Nie! Nie leży. Dostał strzała, musi się leczyć.
Siedzi na wieży, siedzi na wieży, ta.
Siedzi na wieży. Uważaj, ja będę... Uważaj, strzela, strzela do, do, do Exposta.
We mnie strzela, we mnie strzela, raszuj, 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 raszuj.
Raszuj go, raszuj go.
No, od pleców mnie zabił!
Jest w środku.
Zabiłem tego na, na, na tym, na kamieniu. Dobra, zabił mnie kałasz.
Dobra.
Tego na kamieniu zabiłem.
Jakim cudem?
Fuck.
Ajajaj. Wiesz, jaką oni zrobili kooperację? Ten z wieży strzelał do mnie, a ten z, z kamieni strzelał do Exposta. No, to jeden będzie siedział na wieży, drugi nam wbije na plecy od kątś, skąd, skądś tam, więc...
Dobra. Dobra, ja idę na Milka. Nie wiem, jak zrobić.
Itemy są na dole, itemy są na dole.
Mm, czyje?
Są, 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 są! Retu! Dół, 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 dół.
Gdzie?
Dół tak jak umarłem.
Dobra.
Dwóch, dwóch, obu, obu.
Ta, widzę, widzę, jest, jest pod skałkami chyba.
Jak blisko? Gdzie dokładnie?
Pod tobą.
Kur...
Tak, idź z góry, ja idę z dołu.
Ja mam tylko snajperską.
Tam był. Ja mam Juriego.
Dobra, widzę jednego.
Ła.
Leży. Ziółko.
Nice.
A second one? Nie ma go tu, tu są itemy. Dobra, ja idę po itemy ziółka, idę po itemy ziółka.
O.
No może se próć z tego.
O tak, ziółko to miał fajnego kałaszka full modded.
E, czyli mój kałaszek.
W tym... O Jezu, w krzaku.
W którym?
W krzaku leżał, nie wiem.
Ale w którym krzaku? Gdzie?
W tamtą. Tam gdzie się patrzy.
No, tam, tak?
Dobrze biegnij.
No, no to kurwa.
Tak. Nie, bardziej w prawo.
Oni się ciągle tepają i my naprawdę...
Tam jest taki krzak jeden, tam jest taki jeden krzak, w którym powinno ciało leżeć. Szukaj ciała w krzaku, jakkolwiek to brzmi.
Ty, dobra, widzę, co jest kur? Jak on, a jak, jak on się tutaj
Zebrałem twoje itemki.
On jeszcze mnie zabił.
znalazł tak szybko?
Oni homy.
Zebrałem.
Oni mają gdzieś
Zebrałem twoje
O.
pierdolę
itemki.
Ej, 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 ej!
Gdzie?
Kurwa.
Dobra, leżeć.
Ej, oni są rozjebani, nie ma kałaszka.
No ja mam!
A nie! A ty masz, dobra.
A ja mam kolejnego.
Jezus.
Dobra, weźcie mnie tepnij.
Dobra. Yy, trzymaj.
Masz coś dla mnie?
Bierz dwie broni i
Ja mam Avengera.
Zajebiście, nie chcę tego, nie chcę tego, to mi wystarczy.
Ja mam Avengera, idę tam.
Gdzie oni są? Gdzie on jest?
Mnie ze snajperskiej ujebał, więc... O, biegną, biegną, biegają we dwóch.
Ta. Ja próbuję podejść pod itemki. Osłaniajcie mnie, idę pod itemy.
Leży.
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 To ładnie, porobił.
Dobra, ja idę po swoje itemki, one tutaj przy murze są jak coś.
Idź, dobra, idźcie po item.
A ty idź zbierz hippies ich. Ja wezmę te, co tutaj są, bo...
Zbierz ich.
Mogę jednego kałacha, może dwa.
On tam ma na pewno.
No dobra, weź, weź. Idę ten, idę na militarkę wejść.
Ural jest, Ural jest, to nie Toiler akurat.
Dobra. To coś.
Bo ja tutaj jestem za murami.
O jasne. Jezu, położyłbym taki.
To z, oni no z, od tamtej strony cały czas przychodzą, więc sto procent gdzieś tam.
A, i tam coś sto, sto, sto procent coś jest.
Dobra.
No jeszcze snajperskę moją chyba zresztą. Nie, kurwa, gdyby nie to, to byłoby zajebiście.
Co tutaj z grubego? Ranger Drum, to co w broni, Night Rider poleciał. Jakiś Ranger Suppressor, ammo.
A ja nie wrzucę magazyn. Co?
Nienawidzę takich momentów, jak coś siedzę na militarce, a ktoś mi nagle na voice czacie coś mówi.
Ja nic nie mówiłem.
No, no to, no to, to nie mogło być cokolwiek innego, no.
Na pewno nie zajebałem mi z klika. Ale też słyszałem, tylko słyszałem twoje, twojego voice chata słyszałem.
Niemożliwe. Ja nic...
Ty coś, ty coś mówiłeś na voice, czy nie?
No nie.
No sto procent, no na nagraniu mam.
No nie wiem, ja słyszałem taki głos.
Było, o kurwa, i potem takie drugie, o kurwa, tylko z voice chatu z Unda.
Kurwa! Ale drama wyjebałem.
<laughs> Co, co tam się dzieje?
Zajebał mnie z crossbowa! Spanikowałem!
I kto tu nie umie grać?
Nie.
Czaj, byłbym szybciej, ale nie mam staminy.
Ale się, zes ja się zesrałem, jak go zobaczyłem na moich plecach.
Gdzie on jest? Gdzie jest?
W barakach, w barakach, w barakach tych kwadratowych dwóch regularnych.
A ich tam jest więcej.
Dobra, weź mnie, akceptuj hippies.
No nie, please.
A, kurwa.
Odjebałem. Nie, teraz to zjebałem.
Zapiszczał.
Serię teraz strasznie. Teraz serię
Wiedziałem, że ktoś mi piszczy na kurwa voice czacie. Zawsze tak jest, zawsze. Au, kurwa.
I wystrzelałem cały magazynek i w momencie jak reloadowałem, to kogoś akurat wyskoczył i...
Ja go nie trafiłem, on siedział mi za tym. Ja się zesrałem, on zaczął po prostu skakać i uciekać na boki. I już na pewno schomowali.
Z prawej. Też poczekaj, on się teraz celuje.
Kurwa. O kurwa. Dwóch jest, dwóch jest tutaj. Na mili.
Jeden został zabity przez zombie.
Fryderyk Komin. <laughs>
Jadę ci tam, jadę, jadę zrobić wjazd. Gdzie oni są?
Dobra.
Gdzie oni są?
Yy, baraki kwadratowe regularne i chyba dwie osoby są, nie jestem... I'm not sure. Jak to się mówi.
To otwarte? Otwarte.
Tak, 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 tak.
Ty, bo tam jeszcze jakieś światła, tam kładzik.
Jeździ, jeździ, jeździ tam, jeździ tam przy nim.
Dobra. Tak, jedziemy, mamy jeszcze paliwa dużo, dużo.
Dobra, ja widzę go. On cofnął się, jest w tym baraku chyba dalej.
Kur, to ty!
Dostał jeden. O kurwa.
Debilu, to ja jestem!
O kurwa. No jak przyskopowałem, to cię nie widziałem, nie powiedziałeś, że wsiadłeś.
A, tam nie ma nikt.
Dobra, ale w hangarze lecą...
No oczywiście, że wyhołmał. Oczywiście, że spierdolił.
W hangarze itemy lecą, leżą. Tym po prawej. Ja pitole, wiem, że jest drugi i, i a się boję zejść i mu wjebać. Mam pompę. Czuję, czuję, że to się nie uda.
Ja tu będę siedział i kampił aż do śmierci.
O, wali do ciebie, wali do ciebie.
To bo jest głupi. Bo jest debilem.
Czekaj, czekaj. Ja tu siedział. No nie zginął! Naprawdę. Ja pierdolę. Nie da się tak. Zaraz psycha siądzie. Nie wierzę, że dwa strzały z pompy z trzydziestu paru metrów nie siadły i go nie zabiły. Jak zwykle to kurwa raz strzelisz i chłop pada. Jaka ta gra jest niewdzięczna, kurwa mać.
Ale to, to samo co ja z tym zombiakiem miałem. Go, ten zombiak dostał dwa strzały.
Feeling bad, to pick yourself up and carve your own path. These broken dreams and these hopeless teens, how it's supposed to be, yeah.